Lady and gentlemany, RiPiT Bartka Kańtocha.
Portal lubię radio kropka p l prezentuje RiPiT, RiPiT, czyli radiowy przegląd tygodnia. Zaprasza Bartek Kańtoch.
Akcja Orzeł Może, osiemdziesiąte ósme urodziny radiowej Jedynki oraz głosowanie na polskiego wykonawcę przyszłości to niektóre tematy kolejnego radiowego przeglądu tygodnia, na który już teraz zapraszam. Bartek Kańtoch, witajcie. W programie zapowiadany wywiad z niskim, dźwięcznym głosem, czyli lektorem radiowym i telewizyjnym Marcinem Sanakiewiczem, którego zapytałem, jak ćwiczy głos, czy można swój głos obniżyć oraz co czuje, gdy słyszy swój głos w radiu. A co czuje? Wywiad za moment. W programie także Ewelina Lisowska oraz jej nowa płyta. Rozpoczynamy jednak od radiowych wydarzeń ostatniego tygodnia, czyli o czym informowaliśmy w portalu lubię radio kropka p l.
RiPiT, RiPiT, czyli radiowy przegląd tygodnia.
Czy Polak to urodzony hejter i pesymista? Od drugiego maja Radiowa Trójka i Gazeta Wyborcza będą rozprawiać się ze stereotypem Polaka ponuraka, ponieważ rusza wielka jak Pałac Kultury akcja społeczna Orzeł Może, nad którą honorowy patronat objął, uwaga, sam prezydent Bronisław Komorowski. Generalnie chodzi o to, aby zachęcić Polaków do częstszego uśmiechu. Akcję wspierają tuziny aktorów, muzyków, sportowców, między innymi Artur Barciś, Magdalena Cielecka, Urszula Dudziak, Jan Englert, Artur Rojek, Maciej Stuhr, Grzegorz Turnau i wielu, wielu innych. Orzeł Może na antenie radiowej Trójki od drugiego maja, a jak on może, to i my też możemy. W czwartek minęło osiemdziesiąt osiem lat od słynnych słów Halo, halo, Polskie Radio Warszawa, fala czterysta osiemdziesiąt, wypowiedzianych przez spikerkę Janinę Sztompkównę. Nadawanie rozpoczął wtedy pierwszy program Polskiego Radia. Z tej okazji oczywiście na antenie Jedynki miały miejsce radiowe szaleństwa, czyli przypomnienie archiwalnych audycji oraz utworów z tamtego okresu.
Słuchacie programu RiPiT.
Ostatni tydzień przyniósł także niespodziewaną wiadomość. Otóż dziennikarz Igor Janke, związany dotychczas między innymi z Rzeczpospolitą, T V P, ale także radiem Tok F M, gdzie prowadził poranek, odchodzi z dziennikarstwa. O decyzji poinformował na blogu, bo jak pisze, dziennikarstwo w obecnej formie ma coraz mniej sensu. Przechodzi do biznesu, a tam, jak wiemy, są pieniądze, a to ma sens.
RiPiT, RiPiT, czyli radiowy przegląd tygodnia.
Za niespełna miesiąc będziemy obchodzić Dzień Polskiej Piosenki, który przypada piętnastego maja. Stąd w portalu lubię radio kropka p l wybieramy polskiego wykonawcę przyszłości, a polską muzykę należy wspierać, mówi muzyk Krzysztof Skiba.
Powinniśmy być dumni z polskiej muzyki, bo naprawdę jest z czym wybierać. Jest dużo fajnych zespołów, jest dużo młodych, utalentowanych artystów. Tych zespołów jest naprawdę bardzo, bardzo dużo i w tej chwili nagrywa się wiele ciekawych płyt.
Głosować można do dziesiątego maja, a siedmiu szczęśliwców promować będziemy na naszych stronach. Szczegóły na w w w kropka lubie radio kropka p l. Kilka dni temu spotkałem się z Marcinem Sanakiewiczem, aby porozmawiać trochę o zawodzie lektora, który umiejętnie wykonuje. Oto rozmowa. Posłuchajcie.
RiPiT, czyli wywiad w radiowym przeglądzie tygodnia.
Moim gościem jest Marcin Sanakiewicz, dziennikarz, lektor oraz wydawca wielu programów telewizyjnych.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Miło mi jest tutaj być z tobą, Bartku. Kłaniam się bardzo.
I już mnie zawstydziłeś. Powiedz mi, ćwiczysz głos na co dzień, czy już nie potrzebujesz?
To byłoby takie strasznie nieuczciwe powiedzieć, że nie potrzebuję ćwiczyć głosu. No, pianista, jeśli przestaje ćwiczyć, to przestaje dobrze grać. Ja tak naprawdę już nie robię, taki, nie robię takich ćwiczeń, które polegają na, nie wiem, wydobywaniu z siebie różnych dziwnych dźwięków, ale mam takie nawyki na przykład, że jak jadę samochodem i mi się bardzo nudzi, to lubię sobie na przykład zrobić ćwiczenie dykcyjne, na przykład babę bibu buby, papę pipo pupy i tak dalej, i tak dalej, czytać sobie jakieś takie różne napisy reklamowe.
Wielu się pewnie zastanawia, nawet znam taką osobę, czy można obniżyć swój głos.
Są techniki, które pozwalają zejść powiedzmy tam o kilka, ki, ki, kilka, kilka częstotliwości w dół, bo to wiadomo, że głos to jest jakaś tam częstotliwość, prawda? Powiedzmy tam, nie wiem, tak zwane A, do którego stroją się instrumenty w orkiestrze, ma powiedzmy w tym momencie czterysta czterdzieści dwa kiloherce. Ja wiem, że mówię troszkę niżej, w okolicach tam pewnie, nie wiem, dwieście dwadzieścia mniej więcej, ale oczywiście są techniki, które pozwalają na może nie tyle obniżenie głosu, bo głos każdy ma taki, jaki ma, ale można nauczyć się pracować głosem tak, żeby on był może nie tyle niższy, co bardziej otwarty. I no, głos to jest to, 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 tak naprawdę praca mięśni w gardle. W związku z tym można nauczyć się wykorzystywać pewne inne partie tych mięśni, inne części, inaczej zwierać struny głosowe i inaczej ten głos emitować, czy przez klatkę piersiową, czy bardziej przez nos, czy przez maskę. To, to jest kwestia praktyki.
Nie myślałeś nigdy o pracy na antenie jako prezenter?
Myślałem o tym zarówno na antenie radiowej, jak i antenie telewizyjnej, ale no, szczerze mówiąc nie wiem, nigdy mi się to jakoś nie udało. Ta cała piramida Maslowa i najwyższy punkt, czyli samorealizacja, w moim przypadku przebiegała trochę inaczej, bo ja zacząłem się realizować w, w sposób taki, że robiłem bardzo wiele różnych rzeczy naraz. Znaczy może nie naraz równocześnie, ale znaczy jednocześnie w jednej chwili, ile w tym samym, powiedzmy, okresie robiłem, robiłem wiele różnych rzeczy. Powiedzmy, nie wiem, byłem dziennikarzem telewizyjnym, lektorem i jednocześnie pianistą na przykład. Natomiast czy bym chciał prowadzić program, czy o tym myślałem? Miałem przez moment ambicje na początku mojej pracy w telewizji, że no tak, pojawiło mi się tak zwane parcie na szkło Szybko mi to na szczęście przeszło. Parę osób pomogło mi uświadomić sobie, że to nie jest dla mnie dobra droga. Ale przyznam też, że często myślałem o tym, że tak naprawdę moje miejsce, najlepsze dla mnie, wymarzone kiedyś tam x lat temu, byłoby w drugim programie Polskiego Radia, gdzie mógłbym zarówno czytać narrację słuchowisk, same słuchowiska, prowadzić widza przez, widza, właśnie nawyk pracy w telewizji, prowadzić słuchacza przez, przez meandry muzyki poważnej, klasycznej literatury, folkloru, rzeczy takich, takich, takich wartościowych kulturowo. To radio jest też bardzo spokojną anteną i taką pełną, powiedziałbym, emfazy i refleksji nad, nad kulturą właśnie, a to gdzieś tam zawsze było mi najbliższe.
Co myślisz, gdy słyszysz swój głos w radiu lub telewizji? Myślisz, że można było powiedzieć coś inaczej, a może w ogóle już nie reagujesz, bo po prostu tak się przyzwyczaiłeś, że nawet nie zwracasz uwagi, że on gdzieś tam się pojawia.
Zastosuję to taką małą klauzulkę czasową od razu, ponieważ tak, jak na początku zacząłem czytać, jak na początku, na początku mojej drogi zawodowej, zawsze jak się słyszałem, to wręcz zgłaśniałem telewizor albo radio, żeby tak mm, ponapawać się swoim głosem, tym, że och, słyszą mnie teraz miliony, Boże, Boże, jak fajnie. Potem mi to przeszło i stało, i weszło na taki etap neutralny, a teraz mam takie połączenie i, te, i tej takiej neutralności, bo też no, jesteśmy otoczeni mediami ze wszystkich stron i ja też akurat może nie pracuję bardzo dużo, ale pracuję dość sporo, więc mam świadomość tego, że słychać mnie w wielu miejscach. Natomiast teraz bardziej myślę o tym, że tak, zawsze można byłoby coś zrobić lepiej. Myślę sobie o tym, jak coś jest nagrane, jak zaintonowałem dane słowo, czy, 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 czy frazę w, w języku, jak ktoś to zmiksował, czy to, co przeczytałem, w ogóle ma sens, czy dobrze zaakcentowałem. Oczywiście nie są to główne myśli cały czas towarzyszące mi podczas słuchania siebie, bo też intencjonalnie siebie nie słucham. Nie mam takiej potrzeby. Znam się na tyle już, że wiem, jak coś przeczytałem i nie doszukuję się w tym nowych rzeczy.
Słuchasz radia?
Słucham radia, rzeczywiście słucham radia bardzo często. Co prawda w domu, w domu rzadko mi się zdarza słuchać radia, ale na szczęście odkryłem ostatnio aplikację w pewnej, w pewnej telewizji, ostatnio bardzo takiej niepopularnej telewizji, mam na myśli dostawcę usług telewizyjnych. Nie będę oczywiście wymieniał nazwy, prawda, bo nam nie wypada. Natomiast odkryłem bardzo ciekawą aplikację i tam słucham, przyznaję, głównie R M F Classic i czasami B B C News. Natomiast słucham radia na co dzień w samochodzie i zdarza mi się na przykład gdzieś dojeżdżając poczekać na zakończenie audycji. Bardzo mi odpowiada formuła, tu akurat myślę, że mogę powiedzieć, bo to mówimy bardziej o gustach, formuła radia Tok F M, który jest moją ulubioną stacją. Jest tam po prostu najwięcej słowa i tej stacji słucham przede wszystkim.
Powiedziałeś o słowie. To w którą stronę pójdzie radio? Czy według ciebie jednak pozostaną stacje, w których słowo będzie najważniejsze?
Radio też będzie się fragmentaryzować. Oczywiście w Polsce jest taki pewien kłopot, który polega na, znaczy kłopot, powiedziałbym kwestia do rozwiązania i pewien ciągle ewoluujący problem, czyli regulacja rynku radiowego, rynku medialnego poprzez choćby nawet działania Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji czy Ministerstwa Cyfryzacji. Lubię sobie czasami pogdybać tak futurystycznie, co się będzie działo dalej z radiem. Myślę, że radio będzie się, będzie się fragmentaryzować, będzie się, że ten trend, który, który, który od lat możemy obserwować, czyli przechodzenie radia do internetu, będzie powodować powstawanie nowych stacji opartych zarówno te, na znanych formatach, na, na których bazują obecnie najwięksi, najwięksi, największe rozgłośnie, ale myślę, że będzie powstawać też dużo bardzo małych, małych stacji radiowych opartych zarówno tylko na słowie, jak i tylko na muzyce, czy specyficznej muzyce, czy też specyficznym słowie. Natomiast myślę, że rola radia jako tak naprawdę jedynego <laughs> medium spośród wszystkich mediów dostępnych nam obecnie będzie wciąż najsilniejsza. To, to jest moja intuicja. To jest moja intuicja. Nie mówię, że tak będzie na pewno. Radio jest tak naprawdę najprostsze w swojej, w swojej istocie, w, w swojej strukturze. Postawiłem kiedyś tezę, że równie ważne, a może nawet ważniejsze w telewizji, w niektórych oczywiście programach, bo nie mówię, że we wszystkich, ale tak naprawdę w większości, tak mi się wydaje też. Słowo jest równie ważne, a może nawet i ważniejsze.
Marcin, gratuluję ci, że robisz to, co lubisz. Wielkie dzięki za rozmowę.
To jest radiowy RiPiT.
Na koniec news muzyczny. Znamy premierę debiutanckiej płyty Eweliny Lisowskiej zatytułowanej Aero-Plan. Krążek na półkach sklepowych pojawi się siódmego maja. Jak mówi wokalistka portalu lubię radio kropka p l, to będzie energetyczny album.
Będzie on w stylistyce rockowej, będzie pełno energii. Rozpędzeni prosto w stronę słońca, zatraceni w sobie tak bez końca.
To oczywiście dobrze znany przebój W stronę słońca, a premiera nowego singla jutra nie będzie dwudziestego szóstego kwietnia.
Czyli w dzień mamy.
<laughs> Kwietnia, nie maja, panie realizator. W dzisiejszym programie to wszystko, a jeszcze zaproszenie. Gościem najbliższego programu RiPiT Please Extra, czyli dłuższego wywiadu, będzie dziennikarz, radiowiec od lat dziewięćdziesiątych związany z programem trzecim Polskiego Radia, Tomasz Żąda. Premiera w niedzielę wieczorem. Bartek Kańtoch, do usłyszenia. Kończmy to już.
Kończmy piątek, kończmy!
To był program RiPiT, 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 RiPiT.